Witam, panie ministrze. Panu przypadła najtrudniejsza rola. Pan pierwszy w Polsce dowiedział się o tym, co stało się w sobotę rano pod Smoleńskiem.
Tak, to prawda. To było dosłownie kilka minut po katastrofie, gdyż na lotnisku w Smoleńsku była nasza grupa przygotowawcza z ambasadorem, naczelnikiem w Departamencie Wschód. Sobota rano dostaję telefon od dyrektora departamentu. Rozmiary katastrofy nie były jasne w pierwszej chwili.
Ja myślałam, że dzwonił ambasador Bar.
Nie. Najpierw dyrektor departamentu z informacją, że samolot się rozbił, ale nie było wybuchu. I teraz dylemat, czy po takiej jednoźródłowej informacji stawiać w stan kryzysu całe państwo. Wysłałem pierwszego SMS-a do premiera i zadzwoniłem do ambasadora. W ciągu kilku, kilkunastu minut ambasador już był przy wraku, oglądając wrak. No i wtedy już niestety
Co powiedział ambasador Bar?
zniknęły,
Pamięta pan te słowa?
no, że nie powinni byli lądować, o ile pamiętam.
I wtedy dzwoni pan do premiera, do marszałka Sejmu.
Do premiera, do marszałka Sejmu. W trzeciej kolejności chciałem zadzwonić do ministra Stasiaka, ale on już nie odebrał. No i w czwartej kolejności, w trzeciej de facto, do Jarosława Kaczyńskiego miałem.
Jaka była reakcja Jarosława Kaczyńskiego? To dla niego jedna
Bardzo spokojna, ale jednocześnie czuło się emocje po drugiej stronie.
wielka tragedia.
Ja musiałem mu zakomunikować coś, co było straszną wiadomością i dla mnie, ale tym bardziej dla niego.
Ale co pan powiedział? Prezydent nie żyje, katastrofa samolotu się stała.
Powiedziałem, że mam straszną informację, że doszło do tragicznego wypadku i że niestety ze słów ambasadora, który jest na miejscu i ogląda wrak, można wywnioskować, że nikt nie przeżył.